Cześć! Witam w pierwszym odcinku podcastu Świadomego Pracownika. Podcast prowadzony jest przez agencję rekrutacyjną TopTalents. Dziś pokrótce opowiem Wam, czym jest mobbing i jak na niego reagować. Zapewne większość z Was nieraz zetknęła się z mobbingiem, nawet jeśli nie zawsze tak go jednoznacznie nazwała. Zatem, czym właściwie jest mobbing? Mobbing to systematyczne, długotrwałe i celowe nękanie pracownika przez przełożonego lub współpracowników, które prowadzi do jego wykluczenia z zespołu i pogorszenia zdrowia psychicznego. Polega na ciągłym poniżaniu, zastraszaniu, ośmieszaniu oraz stosowaniu różnego rodzaju nacisków psychicznych. Skutkiem mobbingu jest obniżenie poczucia własnej wartości pracownika, a nawet trwałe uszczerbki na zdrowiu psychicznym lub fizycznym. Skoro wiemy już, czym jest mobbing, to odpowiedzmy sobie na pytanie, jakie zachowania spełniają definicję mobbingu. Zachowania, które spełniają przesłanki mobbingu, to te, które są systematyczne, długotrwałe i celowo wymierzone w pracownika. Do przykładów takich działań należą między innymi regularne krytykowanie, ośmieszanie, izolowanie od zespołu, nadmierne obciążanie pracą lub celowe utrudnianie wykonywania obowiązków służbowych. Warto zaznaczyć, że jednorazowe incydenty, nawet jeśli są nieprzyjemne, nie stanowią mobbingu. Kluczowe jest tu uporczywe i długotrwałe nękanie. Dodatkowo pamiętajcie, że mobbing przybiera formę zarówno werbalną, jak i niewerbalną. Oprócz jawnych ataków słownych, takich jak obraźliwe komentarze czy groźby, mobbing obejmuje także subtelniejsze formy nękania, takie jak ignorowanie, pomijanie w komunikacji czy wykluczanie z działań zespołowych. Każde z tych zachowań, jeśli jest częścią systematycznego nękania, stanowi zachowanie mobbingowe. Jak zatem reagować na mobbing? Pierwszą reakcją powinno być dokładne udokumentowanie wszystkich incydentów. Pracownik powinien notować daty, godziny, miejsca oraz opisy sytuacji, które mogą świadczyć o mobbingu. Ważne jest również zbieranie twardych dowodów, w tym e-maili oraz wiadomości tekstowych. Taka dokumentacja na pewno okaże się nieoceniona w razie dochodzenia roszczeń przed sądem. Kolejnym krokiem jest zgłoszenie sytuacji odpowiednim osobom w organizacji. Pracownik powinien poinformować przełożonego, dział H R lub specjalnie powołaną komisję antymobbingową o swoich doświadczeniach. W wielu firmach istnieją procedury zgłaszania mobbingu, które umożliwiają przeprowadzenie wewnętrznego dochodzenia i podjęcie działań naprawczych. Ważne jest, aby działać zgodnie z obowiązującymi w firmie procedurami i nie bać się zgłaszać przypadków mobbingu, także tych dotyczących naszych kolegów i koleżanek z pracy.
Jeśli wewnętrzne procedury nie przynoszą rezultatów, pracownik powinien zwrócić się o pomoc do instytucji zewnętrznych, Państwowej Inspekcji Pracy oraz Sądu Pracy. W takich przypadkach konieczne jest przedstawienie zgromadzonej dokumentacji oraz szczegółowe opisanie sytuacji. Pracownik może również skorzystać z pomocy prawnika specjalizującego się w prawie pracy, który pomoże w przygotowaniu odpowiednich wniosków i reprezentacji przed sądem. Kolejnym pytaniem, na które chcę odpowiedzieć, jest to, czy można wypowiedzieć umowę o pracę ze względu na mobbing? Oczywiście. Pracownik ma prawo wypowiedzieć umowę o pracę ze względu na mobbing, powołując się na naruszenie przez pracodawcę obowiązku przeciwdziałania mobbingowi. W takim przypadku konieczne jest uzasadnienie wypowiedzenia, w którym wskazane zostaną konkretne zachowania i dowody świadczące o mobbingu. Wypowiedzenie umowy o pracę z winy pracodawcy może stanowić podstawę do dochodzenia roszczeń o odszkodowanie za doznane krzywdy. Aby uzyskać odszkodowanie za mobbing, pracownik musi zgromadzić dowody potwierdzające systematyczne i długotrwałe nękanie, które wywołało negatywne skutki dla zdrowia psychicznego lub fizycznego. Następnie należy złożyć pozew do sądu pracy, w którym szczegółowo opisze się sytuację i przedstawi dowody. Postępowanie sądowe to nie przelewki, dlatego warto skorzystać z pomocy prawnika, który pomoże w przygotowaniu dokumentów i będzie reprezentować poszkodowaną osobę w sądzie. Po przeanalizowaniu wszystkich okoliczności sąd zasądzi odszkodowanie za doznane krzywdy oraz zadośćuczynienie za naruszenie dóbr osobistych, oczywiście o ile rzeczywiście udało się zebrać wystarczające dowody. To już koniec pierwszego odcinka podcastu Świadomego Pracownika. Pamiętaj, żeby nie pozostawać biernym wobec mobbingu, czy to wobec ciebie, czy wobec twoich współpracowników. Mobbing w jakiejkolwiek formie jest niedopuszczalny. Reaguj, a jeżeli masz jakieś pytania czy wątpliwości, pisz do nas śmiało, a postaramy się ci pomóc. Pozdrawiam serdecznie w imieniu agencji rekrutacyjnej TopTalents i do usłyszenia w kolejnych odcinkach.